Schildkröte, Schildkröte, das ist Seiden, Schild with Kräute. Richard Pelikan! Witam w programie Kosmos Nauka, to jest jakaś wielka ściema. Ja jestem Richard Pelikan i dzisiaj odpowiem na kolejne wasze pytania, ostatnie już pewnie zresztą. Ja wiem, że ten program ostatnio, te vlogi sprowadzają się głównie do tego, że ja odpowiadam na wasze pytania, a wy to oglądacie, a zawsze były eksperymenty i mam tutaj właśnie informacje. W kolejnym odcinku będziemy przeprowadzać eksperyment, eksperyment taki, który mnie bardzo ciekawi, to znaczy chciałbym sprawdzić to założenie, że rękopisy nie płoną. No i będziemy to sprawdzać tutaj w naszym, w moim, w moim, a może się nie moim, tylko jakby wynajmowanym, jakby w, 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 w statku tym, do którego ktoś mnie wsadził i powiedział, leć badać kosmos, będzie fajnie, i okazało się, że kłamał. Co było pierwsze, jajko czy kura? No i to jest pytanie, na które już ktoś kiedyś odpowiadał, ja się z nim zgadzam, uważam, że pierwszy był dinozaur. Tutaj rodzi się pytanie, czy warto walczyć i czy warto przetrwać. No. Odpowiedzcie sobie, jedząc pierś z kurczaka. W jaki sposób udaje ci się uniknąć depresji w tych warunkach? I to jest koniec tego pytania. I to jest świetne pytanie, ale wydaje mi się, że lepsze pytanie jest, jak sobie z nią radzę. No bo, no bo nie udaje mi się jej uniknąć i, i ona jest taką moją, moją towarzyszką, ym, która, która jest we mnie od dłuższego czasu i jak sobie z nią radzę? Biorę leki, bo komputer tutaj potrafi mnie zdiagnozować i, i dać mi leki, więc biorę leki i jakby nie jest tak ciemno, jak było. No i, i, i co jeszcze robię? Ćwiczę, em, tęsknię za ludźmi, za przyjaciółmi, no bo, bo, no bo zostałem sam, no. Zostałem, zostałem z tym wszystkim sam tutaj. Nie ma nikogo. Każdy poszedł w swoją stronę. Spakowali mnie tutaj, albo sam się tu wpakowałem. No i lecę tak. Nie wiem gdzie, nie wiem po co. Nie wiem, czy tego dalej chcę. Nie wiem, co czuję. Więc tak, no tak, tak lecę przez tę pustkę. I ta pustka jest na zewnątrz, i ta pustka jest we mnie. I to już tak trwa dłuższy czas. A może nie dolecę. Może, może po drodze wysiądę. No może nie. To dużo zależy od tego, czy... No.
No i jest mi smutno. Jest mi smutno i czuję, że tam, że coś straciłem, że może idzie nowe, ale co to za nowe? Czy ja go chcę? No i tak, yy, więc z depresją sobie radzę tak. Czasami właśnie nagrywam vlogi i mówię na głos yy, to, co myślę, albo to, co mi się wydaje, że myślę, albo to, co myślę, że czuję. No i to tak, tak, tak to sobie leci i, i, i ja lecę i, i tutaj, yy, no i tak to...
Richardzie, dotarliśmy na miejsce.
Co?
Oto asteroida. Przestań się nad sobą użalać i idź na spacer. Serio, weź się do roboty.
No i kiedy myślisz, że już jakby yy, nastał mrok, okazuje się, że yy, gówno, bo dzień, Świ- światełko w tunelu, miejmy nadzieję, że to nie pociąg. Także yy, okazuje się, że dolecieliśmy, nie kłamał komputer, yy, ja się nie zabiłem, więc warto y, zobaczyć, co tam będzie na mnie czekało. Także ja teraz muszę skończyć tego vloga. To ja bardzo, bardzo dziękuję. Specjalnie dla was, Richard Pelikan. Walczcie, bo warto walczyć i dolecieć do celu, który jest u, u celu. Pa!